Weryfikacja połączeń sieciowych. Dla schematu pokazanego na rysunku dokonamy weryfikacji połączeń sieciowych pomiędzy komputerem P C jeden a routerem R jeden oraz pomiędzy komputerem P C dwa a routerem R dwa. Wykorzystamy dwa narzędzia do sprawdzania weryfikacji połączeń. W pierwszym etapie skorzystam z protokołu ping. Protokół ping jest to protokół, który działa w warstwie sieci modelu odniesienia I S O O S I i protokół ping, czy też polecenie ping, ocenia niezawodność ścieżki do hosta, występujących na niej opóźnień oraz tego, czy host jest osiągalny, czy jest nieosiągalny. Warto tutaj wspomnieć, że protokół ping wykorzystuje protokół I C M P, czyli Internet Control Message Protocol. Jest to protokół, który działa w warstwie trzeciej modelu odniesienia I S O O S I, czyli w warstwie sieciowej i wysyłane, wysyłany jest komunikat I C M P Echo Request i w przypadku, gdy host jest osiągalny, dostajemy odpowiedź I C M P Echo Reply. By dokonać weryfikacji połączeń, należy wcześniej skonfigurować protokół T C P I P zarówno na komputerze P C jeden oraz na komputerze P C dwa. Klikamy na ikonkę przedstawiającą komputer P C jeden, wchodzimy w zakładkę I P Configuration oraz dokonujemy konfiguracji stosu protokołów T C P I P. Pamiętamy z wcześniejszej lekcji, że komputer P C jeden leży w sieci o adresie sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka zero. W związku z tym dla komputera P C jeden w tej sieci przydzielimy pierwszy dostępny wolny adres I P, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dwa. Pamiętamy, że adres I P sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden został przydzielony dla interfejsu ethernetowego routera R jeden. Maska podsieci wyświetliła nam się automatycznie, czyli standardowa maska podsieci dla klasy C dwieście pięćdziesiąt pięć kropka dwieście pięćdziesiąt pięć kropka dwieście pięćdziesiąt pięć kropka zero. Natomiast y, default gateway to oczywiście jest adres I P bramy na routerze, czyli interfejs, w tym przypadku interfejsu ethernetowego na routerze R jeden, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. Następnie dokonujemy, dokonamy konfiguracji ustawień protokołu T C P I P na komputerze P C dwa. Klikamy w zakładkę Desktop i w Desktop wybieramy sobie zakładkę I P Configuration. No i pamiętamy, że komputer P C dwa leży w sieci o adresie I P sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka zero i pierwszy wolny adres I P w tej sieci to sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka dwa kropka dwa. Pamiętamy, że adres I P sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka jeden został wcześniej przydzielony dla interfejsu ethernetowego routera R dwa. Maska podsieci oczywiście standardowa dla klasy C, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć kropka dwieście pięćdziesiąt pięć kropka dwieście pięćdziesiąt pięć kropka zero. No i brama domyślna routera R dwa, właściwie adres I P bramy domyślnej routera R dwa to sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka dwa kropka jeden. Skończyliśmy konfigurację protokołu T C P I P dla komputera P C jeden oraz komputera P C dwa i przystępujemy do weryfikacji połączeń. Klikamy sobie na komputerze P C jeden, wybieramy zakładkę, wybieramy sobie zakładkę Command, Command Prompt i w zakładce Command Prompt dokonamy weryfikacji połączeń. Na początek sprawdzimy połączenie pomiędzy stosem protokołu T C P I P na lokalnym hoście, czyli piszemy zlecenie ping sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dwa i Enter. Jak widzimy, w odpowiedzi dostaliśmy informację o osiągalności komputera lokalnego, czyli lokalne sprawdzenie połączenia sieciowego zostało zakończono, zakończone sukcesem. Teraz spróbujmy spingować bramę domyślną, czyli interfejs ethernetowy routera E jeden. Wydajemy polecenie ping sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. Enter. Jak widzimy, również dostajemy poprawną, dostajemy informację o poprawności, osiągalności routera R jeden. Te same komendy wydamy na komputerze P C dwa. Przechodzę na komputer P C dwa. Przechodzę na komputer P C dwa, wchodzę sobie w zakładkę Command Prompt i w zakładce Command Prompt wypisuję polecenie ping sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka dwa Enter. Jak widzimy, dostaliśmy poprawną odpowiedź z komputera P C dwa, czyli sprawdziliśmy połączenie lokalne na tym komputerze. Następnie sprawdzimy połączenie pomiędzy komputerem P C dwa a routerem R dwa, a w zasadzie bramą domyślną na routerze R dwa. Wpisujemy polecenie ping sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka jeden, Enter. Jak widzimy, również i to polecenie, ta komenda zakończyła się sukcesem. Poleceniem, które może być również wykorzystywane do weryfikacji połączeń sieciowych, to polecenie tracert. Protokół tracert, podobnie jak protokół ping, działa w trzeciej warstwie modelu odniesienia I S O O S I, czyli warstwie sieciowej. Polecenie tracert umożliwia znalezienie drogi przesyłania danych w sieci. Polecenie tracert jest bardzo podobne do polecenia ping, natomiast główna różnica pomiędzy poleceniem tracert a ping polega na tym, że polecenie ping testuje łączność end-to-end, natomiast polecenie tracert testuje każdy etap drogi. Jesteśmy aktualnie na komputerze P C dwa i spróbujmy przetestować za pomocą polecenia tracert drogę do routera R dwa. W związku z tym wpisuję polecenie tracert sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwa kropka jeden. Enter. Jak widzimy, osiągnęliśmy informację na temat y, drogi czy łączności y, pomiędzy y, komputerem P C dwa a routerem R dwa. Spróbujmy y, to polecenie wykonać na y, komputerze P C jeden. Przechodzimy do zakładki Command Prompt i wypisujemy polecenie tracert sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden Enter. Jak widzimy, również i w tym przypadku dostaliśmy informację na temat drogi pakietów pomiędzy komputerem P C jeden a routerem R jeden.